Witamy Państwa w kolejnym odcinku T K N Studio. Tym razem porozmawiamy o trudnej sytuacji oświaty w czasie epidemii. Ze mną jest dyrektor Zespołu Placówek Oświatowych, Oświatowych w Kazanowie, Paweł Milcarek. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Podejrzewam, że zapewnienie bezpieczeństwa uczniom w czasie epidemii nie jest łatwe. Jak wyglądały przygotowania do tego roku szkolnego?
Przygotowania do tego roku szkolnego zaczęły się tak naprawdę już na początku sierpnia, kiedy to Ministerstwo Edukacji Narodowej, Generalny Inspektor Sanitarny wydał pierwsze wytyczne względem otworzenia szkół od pierwszego września i chyba jest to rzecz, która spędza sen z powiek większości dyrektorów w Polsce w obecnej chwili. Mieliśmy czas do teraz tak naprawdę na przygotowanie tego wszystkiego. Nie, całkiem niedawno odbywały się pierwsze rady pedagogiczne już w szkołach. Musieliśmy powiadomić o tych zmianach wprowadzanych naszych nauczycieli, tak aby oni również mogli przekazać tę informację dalej do uczniów, rodziców. I myślę, że takie procedury bezpieczeństwa, które tworzyliśmy przez miesiąc sierpień, w tym momencie są jedną z bardziej poczytnych lektur wśród nauczycieli wszystkich typów szkół. Nauczyciele zapoznają się z tym, aby jutro już zacząć rok szkolny.
Jak u Was będzie wyglądało na początek to rozpoczęcie roku szkolnego? Może o tym powiemy kilka słów.
Ogólnie całość pracy szkoły od pierwszego września będzie skupiać się na maksymalnym odizolowaniu poszczególnych klas od siebie. Początek roku szkolnego zgodnie z wytycznymi G I S-u będzie podzielony, czyli zaczynamy o dziewiątej rano z klasami młodszymi, przedszkolem, z niewielką grupą dzieci i tutaj będą możliwość przebywania rodziców podczas tego rozpoczęcia roku, ale tak jak mówiłem, jest to mała grupa. O godzinie dziesiątej jest rozpoczęcie roku dla klas starszych, klas cztery osiem. I tutaj już rodziców, rodzice nie będą mogli przejść dalej do szkoły. Jeżeli ktoś będzie chętny, będzie mógł uczestniczyć na stadionie szkolnym, jeżeli będzie pogoda, jeżeli nie, przeniesiemy się do hali sportowej.
W tym roku też wiemy, że sytuacja nie jest łatwa, będzie wiele obostrzeń narzuconych. <clears throat> Jak wyglądał kontakt z Sanepidem i gminą Końskie, będącymi orga-, będącą organem prowadzącym e, dla szkoły? Jakie obostrzenia zostały przez nich narzucone odgórnie?
W ubiegłym tygodniu mieliśmy spotkanie z władzami miasta gminy Końskie, z panem burmistrzem, z panem zastępcą burmistrza oraz przedstawicielami Sanepidu. Panowie z Sanepidu przedstawili no, swój punkt widzenia. Tylko przypominam, te wytyczne, które przedstawione zostały przez Generalny Inspektorat Sanitarny, te, które są przedstawiane przez nasz konecki sanepid. Są to ogólne wytyczne dla dyrektorów szkół. My je musimy spełnić, natomiast rolą dyrektora jest teraz doprecyzowanie wszystkich tych planów do potrzeb placówki. Każda szkoła jest inna, każdy budynek jest inny, w każdym budynku chodzą troszkę inne dzieci, młodsze, starsze, różnie wygląda to na terenie gminy. Dlatego tu jest ta ciężka praca właśnie, żeby te wszystkie procedury dostosować do potrzeb placówki, zapewnić jak największe bezpieczeństwo.
Jak u Was będą wyglądać te procedury?
E, procedury, no tu mam ze sobą <laughs> instrukcję bezpieczeństwa, jest to dokument blisko trzydziestostronicowy, w którym są zapisane wszystkie procedury, zaczynając od mycia rąk, poprzez wydawania posiłków, e, przerwy międzylekcyjne, organizacja pracy szkoły. I to jest ta właśnie lektura, którą obecnie czytają wszyscy nauczyciele, na pewno w mojej szkole i myślę, że wszystkich innych. Jak zaplanowaliśmy rok szkolny i powrót dzieci? Przede wszystkim podzieliliśmy szkołę na sektory. Podzieliliśmy szkołę na sektory w ten sposób, aby zmaksymalizować odrębność poszczególnych grup dzieci. Więc przedszkole jest zamknięte tylko jedynie w obrębie dwóch klas. Klasy jeden trzy też są wyodrębnione, klasy starsze również są podzielone na dwa sektory. Dzięki temu chcemy wprowadzić taką sytuację, aby jeżeli któreś, w którejś klasie zostanie potwierdzone na przykład zachorowanie lub jakieś dziecko trafi, nie daj Boże, na kwarantannę, nie będę musiał wyłączyć całej szkoły, jedynie jej część. Jest to oczywiście jeden y, tylko z pomysłów na y, walkę z koronawirusem. Oczywiście wszędzie w szkole są zamontowane y, dozowniki z płynem do e, dezynfekcji rąk. Jest zakupione mydło antywirusowe, antybakteryjne do łazienek. No, staramy się robić, co możemy, aby zminimalizować kontakt dzieci między sobą oraz nauczycieli.
Właśnie powiedzieliśmy o tych środkach ostrożności. Czy placówka zapewnia uczniom maseczki, płyny do dezynfekcji?
Zgodnie z wytycznymi uczniowie podczas przebywania w szkole nie mają obowiązku noszenia maseczek. Nie jest to zabronione. Jest nawet wskazanie, i tak jest zapisane właśnie w instrukcji bezpieczeństwa, że jest wskazanie i zaproszenie do tego, aby dzieci posiadały maseczki, jednak nie jest to obowiązkowe. Proszę sobie wyobrazić, że grupa dzieci spędza cały dzień sześć godzin tak naprawdę ze sobą. Zgodnie z tym, no, posiadanie maseczki przez sześć godzin dziecka w szkole jest nierealne. Musieliby zmieniać te maseczki co godzinę. Na pewno ani rodziców, ani szkoły nie stać by było na to, żeby tyle maseczek zapewnić. Natomiast ta transmisja wirusa na samej przerwie jest mało prawdopodobna. Jeżeli wydzielimy strefy, przy, podobne opinie zresztą wydał konecki Sanepid, że ta transmisja wirusa w przeciągu pięcio-dziesięciominutowej przerwy nie powinna być w jakikolwiek sposób znacząca. Natomiast no, przebywanie dzieci w jednej sali, no tu jest ten najgorszy moment zagrożenia. Postaraliśmy się rozsunąć ławki, zwiększyć ilość ławek na tyle, żeby w miarę możliwości wszystkie dzieci miały możliwość usiąść samemu w ławce. Nie jest to oczywiście możliwe w przypadku większych klas i dużych szkół koneckich. No niemniej jednak jest to podstawowy taki nasz element walki z próbą zarażenia, rozniesienia się koronawirusa. Będziemy szkołę wietrzyć, będziemy szkołę dezynfekować po każdych lekcjach i co najważniejsze, uczniowie pozostają na stałe w swoich klasach. Nie zmieniają sal lekcyjnych, to nauczyciele będą przychodzić do uczniów. No, do tej pory było tak, że klasy starsze zazwyczaj wędrowały między poszczególnymi pracowniami. W tym momencie zostaną w swoich salach. Jedyny wyjątek jest to lekcja informatyki. No niestety nie ma możliwości komputerów przenosić co godzinę do innej sali, dlatego będziemy mieli jedną salę informatyczną, ale tu też jest w instrukcji bardzo dokładnie rozpisane, kiedy, w jakich okolicznościach te dzieci mogą przemieścić się korytarzem do tej klasy informatycznej.
Mówiliśmy o odrębnych strefach yy, i w przypadku, gdyby osoba została zakażona, w którejś ze stref była osobna, osoba zakażona, rozumiem, że wyłączona jest poszczególna strefa. I czy uczniowie wtedy przechodzą w tryb zdalny?
Tak, taki jest plan, żeby właśnie stworzenie, plan stworzenia tych stref polegał na tym, żeby zminimalizować kontakty uczniów w poszczególnych strefach. E, oczywiście plan jest taki, że jeżeli jedno z dzieci w danej strefie zachoruje, będzie konieczność przeniesienia dzieci na kwarantannę i przypominam, że tu decyduje sanepid. To nie dyrektor mówi, że słuchajcie, no, Krzysiu był chory i teraz cała klasa idzie na kwarantannę. O tym decyduje sanepid. Jeżeli bym dostał taką informację, że uczeń jest chory, ma pozytywny wynik lub jest zagrożony, czyli trafia wraz z rodzicami na przykład na kwarantannę, wtedy w porozumieniu z sanepidem właśnie sanepid przeprowadza rodzaj dochodzenia śledztwa swojego i on decyduje, czy, czyli na przykład sprawdza moje plany, czy te strefy były w miarę szczelne, czy nie dochodziło do kontaktów dzieci z jednych stref z innymi strefami. Jeżeli stwierdzi, że ten plan udał się i faktycznie zostało zachowane w miarę szczelne odizolowanie dwóch, trzech klas i oni tylko razem przebywali, no to wtedy mam nadzieję, że trafi do kwarantanny tylko ta nieliczna grupa dzieci i pozwoli to funkcjonować całej szkole w miarę normalnie. Tutaj też chciałbym zauważyć, że jest jeden tak naprawdę słaby punkt tego i tego się najbardziej obawiam, że na kwarantannę trafi jeden z nauczycieli. Najgorszym scenariuszem chyba, który widzę w tym momencie, jest to nauczyciel języków obcych. Dlaczego? Dlatego, że nauczyciel języków, polsk- języków obcych bardzo często przebywa we wszystkich strefach. Czyli będzie uczył zarówno w przedszkolu, jak i w klasach młodszych, jak i w klasach starszych. I to jest taki czarny scenariusz chyba mojej szkoły.
Tak, a rozmawia też pan z rodzicami, czy docierają do pana jakieś głosy obaw może?
Myślę, że wszyscy rodzice są lekko zdenerwowani, zestresowani. No, nikt chyba nie chce, żeby jego dziecko zachorowało, tym bardziej nikt nie chce, żeby członkowie rodziny zachorowali, szczególnie jeżeli mówimy o rodzinach wielopokoleniowych, gdzie występują, gdzie są babcie, dziadkowie, no to są osoby, seniorzy, którzy są najbardziej narażeni na e, walkę z tym wirusem i najbardziej zagrożeni skutkami ubocznymi.
Dlatego na pewno tak. Bezpośrednio do mnie nikt nie zgłaszał zapytań, jeżeli chodzi o organizację roku szkolnego. Myślę, że jutro to się zmieni. Jutro zaczynamy, jutro rozpoczynamy rok szkolny i myślę, że w czasie tego roku szkolnego będzie bardzo dużo pytań zarówno do mnie, jak i do wychowawców poszczególnych klas. Mam nadzieję, że na każde pytanie będę w stanie satysfakcjonująco i wyczerpująco odpowiedzieć.
Znajdujemy się też w żółtej strefie. Co to oznacza dla placówki?
Dla placówki oznacza to tak naprawdę żółte strefy, czerwone strefy. No istnieje duże też niebezpieczeństwo tego, że w przeciągu kilku dni znajdziemy się również w czerwonej strefie. Dla szkół wielce to nic nie zmienia tak naprawdę. E, organizacja pracy nie powoduje to automatycznego przejścia do nauczania zdalnego czy automatycznego przejścia do nauczania hybrydowego, bo przypominam, no takie mamy trzy modele zlecone przez Ministerstwo Edukacji. Ministerstwo proponuje trzy rozwiązania. Pierwsze jest to standardowa nauka w szkole. To jest przewidziane dla szkół, które są poza strefami zagrożenia. Pod plan B mówi o na tak zwanym nauczaniu hybrydowym, czyli część uczniów przebywa w szkole, część uczniów przebywa na kwarantannie i odbywa się nauczanie częściowo w szkole, częściowo nauczyciele szykują informacje dla dzieci w domach i w domach mogą się kształcić właśnie w przypadku potwierdzonych zakażeń, potwierdzonych kwarantan. Plan C mówi o tym, że całkowicie szkołę zamykamy i przechodzimy do kwarantan. Tylko chciałbym jedną rzecz sprostować, bo tu akurat jest wiele nieścisłości, nawet nauczyciele bardzo często się pytają. To, że dany powiat jest w strefie żółtej, nie oznacza, że on od razu przechodzi do planu B. Tak samo bytność w strefie czerwonej nie oznacza, że przechodzimy od razu do planu C. Pierwszym wyjściowym planem jest plan A, czyli szkoła funkcjonuje normalnie z instrukcjami bezpieczeństwa, z wszystkimi tymi aspektami, które dyrektor może szkole zapewnić i którzy rodzice i uczniowie mogą wdrożyć. Natomiast w przypadku zachorowań, i to już stricte zachorowań na terenie placówki lub kwarantan na terenie placówki, wtedy z sanepidem dyrektor, z organem prowadzącym dyrektor podejmuje decyzję o przejściu do planu B lub planu C. No, plan C jest ostatecznością. Testowaliśmy plan C, można powiedzieć, od połowy marca do końca czerwca. Czy on się sprawdził? Myślę, że nie straciliśmy tego czasu i jakąś wiedzę udało nam się przekazać uczniom. Na pewno jednak nie było tego tyle, ile moglibyśmy przekazać, gdybyśmy chodzili normalnie, funkcjonowali normalnie w placówce. Dlatego też jestem zwolennikiem tej takiej decyzji, że plan C to jest naprawdę ostateczność.
Rozumiem, czyli mamy y, zamykanie poszczególnych stref, mamy ewentualne przejście w całkowity tryb zdalny, mamy dodatkowe obostrzenia, o których już wspomnieliśmy. Czy sądzi pan, że te procedury przyniosą wymierne efekty, czy są dobrze przemyślane?
Panie redaktorze, to co wydaje mi się dyrektorzy szkół koneckich i w ogóle dyrektorzy szkół w całej Polsce mogli zrobić, myślę, że zrobili. Było troszkę czasu na te przemyślenia. Tak jak mówiłem, pierwsze wytyczne takie na pierwszego września już pojawiły się na początku sierpnia.
Czy można by, zawsze można zrobić coś więcej. Z planami i z programami jest, <clears throat> przepraszam, jeden problem. One są weryfikowane dopiero w momencie, kiedy są wdrożone. Więc myślę, że ten pierwszy tydzień roku szkolnego, środa, czwartek, piątek, to będzie ten moment weryfikacji naszych planów, bo to, jak mówię, to są tylko plany podczas zderzenia z dziećmi. E, Plany lubią się zmieniać, ale myślę, że mamy ten moment i ten czas, kiedy będziemy mogli wprowadzić pewne zmiany jeszcze w czasie roku szkolnego. Jeżeli zobaczymy, że pewne nasze założenia były mylne, no szkoła musi być elastyczna.
A jak to wygląda z ponoszeniem odpowiedzialności? Kto jest odpowiedzialny za zakażenie na terenie, na terenie szkoły?
To jest ciężki temat do poruszenia. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że nawet sanepid nie będzie w stanie wskazać jednoznacznie, że no, Krzysiu zaraził się na przykład od Marysi. To jest ba, transmisja wirusa no, nie pozostawia po sobie śladów. To nie można powiedzieć, nie zostawia śladów genetycznych, że akurat od tej osoby do tej przeszło. Pierwsze jakby ciężar tego spoczywa jednak na rodzicach. Dlaczego? Dlatego, że w wytycznych i w instrukcjach jest wyraźnie napisane. To rodzic odpowiada za przyprowadzenie do szkoły dziecka zdrowego. Nie oznacza to, że teraz jeżeli dziecko okaże się nagle chore, rodzic ponosi konsekwencje. Dopiero w momencie, kiedy przyprowadziłby to dziecko chore świadomie. Z pełną świadomością tego, że dziecko jest chore, że dostał wskazanie od lekarza, żeby dziecko zostało w domu, a mimo to on to dziecko przyprowadził. Jeżeli stwierdzi w domu, że ma objawy, no ma możliwość teleporady i powinien z tego skorzystać. Jeżeli w szkole natomiast okaże się, że mimo, że rodzic przyprowadza dziecko, twierdzi, że dziecko jest zdrowe, my na początku przy wejściu do szkoły temperatury nie mierzymy. Jest to obowiązek rodzica sprawdzić rano, czy dziecko jest zdrowe. No ale to też z doświadczenia szkolnego doskonale wiemy, że bardzo często dziecko przychodzi do szkoły zdrowe, a w ciągu trwania lekcji no, zaczyna się źle czuć. Wtedy następuje, to też jest bardzo dokładnie w instrukcjach bezpieczeństwa opisane, takie dziecko trafia wtedy do izolatki. Izolatka jest to wydzielone pomieszczenie, w którym jest leżanka, w którym jest wygodny fotel, w którym spokojnie dziecko będzie mogło sobie usiąść, poczekać, będzie tam zmierzona temperatura, o ile rodzic wyrazi pisemną zgodę na to. Będziemy prosić rodziców na początku roku, żeby wyrazili takie zgody na pomiar temperatury w przypadku, kiedy stwierdzimy po prostu, że dziecko źle się czuje, że stwierdzimy, że ma jakieś objawy. Sprawdzamy temperaturę, mierzymy temperaturę, no jeżeli dziecko kaszle, kiszle, ka, kicha, trafia do izolatki. Mamy tak zwaną szybką ścieżkę kontaktu z rodzicami, więc natychmiast do rodzica dzwonimy, informujemy, że konkretne dziecko źle się poczuło w szkole. Rodzic ma wtedy obowiązek stawić się w szkole, odebrać dane dziecko z tego, z tej izolatki. Oczywiście w izolatce przebywa z nim pracownik szkoły. Dziecko nie pozostaje samo. No musimy zadbać o to, żeby się ono nie stresowało, bo stres może tylko spotęgować pewne objawy. Trafia pod opiekę rodzica. Rodzic dostaje zalecenie od dyrektora lub od pracownika szkoły, żeby udał się na teleporadę, czyli jedzie z dzieckiem po prostu do domu, dzwoni do przychodni, w której jest zarejestrowany.
Tam uzyskuje teleporadę lekarską i lekarz decyduje, co dalej. Jeżeli lekarz stwierdza, że dziecko jest zdrowe, że te objawy no, nie są związane na przykład z objawami choroby zakaźnej, tylko są to objawy na przykład alergii, informuje o tym rodzica, dziecko może następnego dnia wrócić do szkoły. Jeżeli natomiast lekarz stwierdza, że istnieje pewne niebezpieczeństwo, że są to objawy choroby zakaźnej, wtedy zaleca po prostu dziecku pozostanie w domu i to lekarz lub rodzic informuje sanepid o objawach. Czyli nie, bo też rodzice, wiem, i tu miałem kilka telefonów, rodzice pytają się, czy to ja z automatu informuję sanepid. Nie. Dyrektor szkoły przekazuje dziecko rodzicowi, rodzic zasięga teleporady, ewentualnie jeżeli dochodzi do wniosku, że stan dziecka jest na tyle niepokojący, udaje się do e, szpitala, na przykład do oddziału ratunkowego, co nie jest wskazane. Raczej tutaj należy pierwsze dokonać teleporady i to lekarz z sanepidem decydują o kwarantannie.
Dobrze, w takim razie, w takim razie ja dziękuję bardzo za rozmowę i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu.